Dzisiaj dotykają mnie słowa z Mateusza pięć dwadzieścia cztery, że jeżeli mamy coś przeciwko bratu, to powinniśmy iść pojednać się wpierw z tym bratem, a później przyjść i dar swój ofiarować. Ile razy jest tak, że jesteśmy gotów powiedzieć do kogoś: ty kretynie, ty głupku, przed kościołem. Przekraczamy próg świątyni, zasiadamy w ławce i mówimy sobie, ale mnie poniosły emocje. Muszę się uspokoić, przede mną Eucharystia. Ciekaw jestem, jakby się zachował Jezus, kiedy realnie by stanął przed nami w takiej ławce, przed tą ławką i powiedział pewnie by, domyślam się, że powiedziałby pewnie: nie obchodzi mnie to, że ten ktoś już poszedł, z kim się pokłóciłeś przed kościołem, idź, szukaj go, idź, szukaj go, pojednaj się i później dopiero tu wróć, usiądź sobie i dalej uczestnicz. Myślę, że tak by się zachował Jezus. Jasne, że są też takie sytuacje, których nie jesteśmy w stanie załatwić tu i teraz, w tym momencie, już. Ale liczy się wrażliwość nasza i intencja. Wyrabianie też tej wrażliwości i intencji. Zatem co zrobić, jeżeli jestem skłócony z bratem swoim, z siostrą, z drugim człowiekiem? Najpierw pojednaj się, dąż do pojednania, później dopiero przyjdź, módl się, ofiaruj dary, składaj ofiarę, uwielbiaj Boga. A my niestety zachowujemy się rzeczywiście jak tacy czasami hipokryci, pełni obłudy, w takim, z taką chęcią odwetu, z chowaniem urazy. Warto poprosić Ducha Świętego o dar wolności. Nawet jeżeli nie jesteś w stanie dojść do ładu, do pojednania z daną osobą w tej chwili, to warto przebaczyć w sercu i mieć wolne serce. Warto też yy, uznać swój błąd w sercu i poprosić Boga, aby doszło do spotkania z tą osobą, którą uraziłem. Dlatego zaraz pomodlimy się do Ducha Świętego o taki dar wolności.
I zadaj sobie dzisiaj pytanie, jak jest z moją wrażliwością? Czy pilnuję też języka, który wyraża to, co jest w sercu? Czasami nawet nie musimy mówić ty głupku, ty kretynie, ale możemy kogoś osądzić już w sercu. Możemy nie zwerbalizować tego, co tak naprawdę dzieje się wewnątrz nas. Módlmy się też o wolność od takiego zachowania. Duchu Święty, dziękuję Ci za tę naukę, którą czerpię z dzisiejszej Ewangelii. Dziękujemy Ci za to. I proszę Cię, Duchu Święty, o taką wolność, o dar wolności, abyśmy potrafili się zachować odpowiednio w danym momencie i abyśmy dążyli do pojednania z drugim człowiekiem, ale też w sercu, jeżeli to spotkanie z tym drugim człowiekiem nie jest w tej chwili realne. I sprawa, byśmy unikali też y, tych przykrych słów, które są czasami ostrzejsze niż jakikolwiek czyn zły wykonany w stosunku drugiej osoby. Możemy zranić jeszcze mocniej językiem, aniżeli w czynie kogoś. Bądź uwielbiony, Duchu Święty, w tej nauce, którą dzisiaj nam udzielasz, i poprowadź nas dalej. Ucz nas wrażliwego, wrażliwości serca i spraw, abyśmy mieli dobre intencje, dobre pragnienia. Amen. A skoro mowa o intencjach, o pragnieniach, to może podzielmy się dzisiaj w komentarzu o jakie pragnienie, jaką intencję wierzysz, że Duch Święty wkłada w twoje serce ostatnio. Może jest jakaś taka intencja, która ci przyświeca ostatnio bardzo mocno. Może masz jakieś takie pragnienie, jakieś marzenie, które jest Bożym marzeniem, wierzysz, że jest Bożym marzeniem. To podziel się tym dzisiaj w komentarzu z nami. A aktem strzelistym w kontekście tej Ewangelii niech będzie dzisiaj to, co śpiewamy przed aklamac- w aklamacji przed Ewangelią dzisiaj. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Życzę wam dobrego, błogosławionego dnia i mm, niech, to, niech ta lekcja przebaczenia, wolności, wrażliwości yy, będzie dla nas taką piękną lekcją. Odkrywajmy to. Mam nadzieję, że już wiemy też po tym dzisiejszym dzieleniu, po tym słowie, co robić, kiedy jestem skłócony, skłócona z drugim człowiekiem. Dążmy do pojednania, dążmy do zgody, a później idźmy i uwielbiajmy Boga z czystym i wolnym sercem. Trzymajmy się Jezusa. Pa, do zobaczenia.